Castlevania to seria side-scrollerów zapoczątkowana w 1986 roku na konsoli Nintendo Entertainment System. Jak powszechnie wiadomo, NES, czy też Famicom w Japonii, albo słynna oryginalna podróba Pegasus w naszym pięknym nadwiślańskim kraju, wszelakimi platformówkami stał, więc kolejna gierka o skakaniu po kładkach powinna zatonąć w przepastnej toni podobnych produkcji. Jednak sprzęt Nintendo jako ten family friendly obfitował w tytuły raczej infantylne i produkcji dla dorosłego odbiorcy było jak na lekarstwo. Nie mówiąc już o czymś zahaczającym o stylistykę horroru. Na ratunek przyszło Konami, które postanowiło nasycić rynek, wypuszczając grę pełną wszystkich możliwych ikon kina grozy, takich jak Ponury Żniwiarz, Potwór Frankensteina, duchy, mumie, wampiry i nietoperz. Gra odniosła spory sukces i przerodziła się w całkiem pokaźną serię mającą duży fanbase do dziś. A teraz Netflix postanowił uszczęśliwić fanów swoją animowaną adaptacją gry. Siemanko, z tej strony Maxior i dziś powiem wam kilka słów na temat Netflixowego serialu Castlevania. No i stało się. Długo oczekiwany serial traktujący o łowcach wampirów wreszcie pojawił się na Netflixie. I myślę, że nie ma co owijać w bawełnę, bo ten pierwszy sezon, a właściwie takie 4 pilotażowe odcinki są przepyszne. Fabułę z grubsza oparto na Castlevania 3 Dracula's Curse, która jak wiadomo jest prequelem zarówno do pierwszej Castlevanii, jak i części drugiej The Simon's Quest. I myślę, że był to najlepszy możliwy wybór. Główny antagonista całej serii, Vlad Dracula Tepes, mocno podirytowany nieco zbyt gorącym przyjęciem jego żony przez lud Wołoszczyzny, poprzysięga zemstę na nędznym rodzaju ludzkim. Mimo stanowczego protestu jego syna, Dracula przywołuje armię ciemności, która ma zmasakrować irytujących śmiertelników. I początkowo narracja skonstruowana jest w taki sposób, że to Dracula wydaje się być głównym bohaterem całej historii. Przede wszystkim nie jest on takim typowym złym, który makiawelicznie się śmieje, knując jak popsuć wszystkim dzień i przechytrzyć te wścibskie dzieciaki. On ma sensowne motywacje do tego, by być wściekłym i chcieć wywrzeć zemstę na ludzkości. I wydawałoby się, że całość będzie opierać się na narracji z perspektywy zrozpaczonego, przepełnionego żądzą zemsty wampira, gdy na scenę wkracza Trevor Belmont. Ostatni ze szlachetnego rodu, od wieków wplątanego w walkę z Księciem Ciemności, Trevor nie ma zbyt łatwo. Ciemny lud pod wodzą kościoła znienawidził jego dynastię, oskarżając ich o sprowadzenie demonów do naszego świata, a sam kościół ekskomunikował całą rodzinę za powiązania z magią. Trevor to tak naprawdę włóczęga podróżujący po kraju, od czasu do czasu przysiadając, by się schlać i przespać. I tak bardzo podoba mi się kreacja Trevora jako takiego prawdziwego badasa, który z jednej strony ma totalnie wywalone na to, co się dzieje wokół, jednocześnie nie mogąc pozwolić na to, by niewinnym ludziom działa się krzywda.
A to wszystko ma poparcie w jego rozległej wiedzy i niesamowitych umiejętnościach. Bardzo szybko historia zaczyna być opowiadana z jego perspektywy i poznajemy Belmonta jako niesłusznie odrzuconego przez społeczeństwo całkiem kompetentnego pogromcę piekielnych pomiotów. I w ten sposób dostajemy 4 odcinki bardzo dobrze przedstawiające nam główne postacie i zawiązujące relacje między nimi. Szybko formuje się pakt, którego w sumie nie będę spoilował, ale jeśli znacie grę, to raczej nie będziecie zaskoczeni. I czekamy tylko, jak nasza drużyna herosów ruszy w niebezpieczną misję ratowania świata. Od strony wizualnej Castlevania stylizowana jest na anime, chociaż tak naprawdę z japońskimi animacjami nie ma to za wiele wspólnego. Bardziej kojarzy mi się to z filmami animowanymi z lat 80. i 90., z tym, że mamy tu sporą domieszkę przemocy. I przemocą ta seria stoi, bo wiedzieć musicie, że jest to produkcja krwista jak dobry stek. Posoka leje się tu strumieniami, a twórcy nie mają oporów przed pokazywaniem widzowi naprawdę mocnych scen rozczłonkowywania, dekapitacji, rozrywania na strzępy i innych zwyrolskich przyjemnostek. Całość to zdecydowanie dzieło dla dorosłych odbiorców. Stylistyka samych postaci mocno nawiązuje do tej z Castlevania Symphony of the Night. Postać Alucarda jest niemal żywcem przekopiowana z tej gry i jak dla mnie jest to bardzo in plus, bo oprócz wrażeń estetycznych pozwala to zachować ducha serii, a dla fanów znaleźć punkt zaczepienia. Animacja jest bardzo ładna, płynna i naprawdę cieszy oko. Jedynie na statycznych obrazach twarze bohaterów są aż nienaturalnie, nomen omen, statyczne. Nie jest to jednak coś specjalnie psującego odbiór. Do tego sceny walki są wyreżyserowane cudownie i patrzy się na nie z prawdziwą przyjemnością. Jedyny zgrzyt jak dla mnie to muzyka. Muzyka, która jest strasznie nijaka. Każda Castlevania, w jaką grałem, miała warstwę muzyczną co najmniej bardzo dobrą i zawsze znajdował się jakiś utwór zapadający w pamięć. A w tym serialu kompletnie nie ma czegoś takiego. Pozostaje mieć nadzieję, że twórcy nad tym popracują. I to tyle, jeśli chodzi o Castlevanię. To naprawdę świetnie zapowiadająca się animacja, nie idąca na kompromisy i dająca nadzieję na naprawdę dobrą adaptację tej zasłużonej serii. Warto czekać na zapowiedziany już drugi sezon i zobaczyć, jak świetna drużyna bohaterów ratuje świat, wycinając w pień zastępy demonów z piekielnej otchłani. I tą soczystą myślą kończę. Cześć.